Cześć, mam na imię Kinga, jestem stylistką rzęs i brwi i witam Cię na kanale Stylistka Warta Nobla w kolaboracji z marką Nobel Lashes. W dzisiejszym odcinku ankieta przedzabiegowa. Czy jest Ci ona potrzebna w Twojej codziennej pracy? Postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Zapraszam. Ankieta przedzabiegowa to nic innego jak szereg pytań, które powinna zadać każda z nas przed zabiegiem stylizacji rzęs. Przed zabiegiem stylizacji rzęs dobra stylistka przeprowadzi wywiad. Wywiad, który będzie miał na celu wykluczenie możliwości wykonania stylizacji rzęs. Co powinno zatem znaleźć się w takiej ankiecie, abyś Ty miała pewność, że stylizacja rzęs może zostać wykonana? Na pewno w ankiecie powinny zostać zawarte takie dane jak imię, nazwisko, numer telefonu, tak abyś wiedziała, jaka klientka wypełniła tą ankietę. Powinien też na końcu pojawić się podpis naszej klientki, byśmy miały jakby potwierdzenie tego, że to właśnie nasza klientka wypełniła tą ankietę. Pytania, jakie powinny zostać zawarte w tej ankiecie, na pewno muszą dotyczyć stanu zdrowia klientki i takiego ogólnie pojętego. Myślę tu o takich zapytaniach jak kondycja kręgosłupa. Wszelkie zwyrodnienia kręgosłupa są wykluczeniem do zabiegu stylizacji rzęs. Wszelkie choroby w obrębie gałki ocznej. Wszystko to, co znajduje się na powierzchni skóry, na przykład gradówka, jakiś jęczmień, wyklucza kompletnie wykonanie zabiegu. Następnie gałka oczna, czyli jakaś jaskra, zapalenie spojówek, to też jest wykluczenie do wykonania zabiegu stylizacji rzęs. Kolejnym elementem, który będzie wykluczał taki zabieg stylizacji rzęs, no to jest na przykład padaczka. Jeżeli klientka ma padaczkę, musimy dokładnie dopytać, kiedy był ostatni taki atak, czy te ataki powielają się, z jaką częstotliwością. Będziemy miały pewność, że w trakcie wykonywania zabiegu klientka takiego ataku nie dostanie, a jeżeli już, to będziemy mogły szybciutko zareagować, powiadomić pogotowie i pomóc naszej klientce w razie właśnie wystąpienia takiego ataku. Cukrzyca. Bardzo ważne pytanie o to, czy klientka ma cukrzycę, czy też nie ma, bo jeżeli ma, to może dostać tej śpiączki cukrzycowej czy innego omdlenia i dla nas to już będzie wtedy sygnał, że należy szybciutko podkarmić ją czymś słodkim, ewentualnie jeżeli posiada swoje zastrzyki przy sobie, wykonać taki zastrzyk, oczywiście nie my, natomiast klientka, tak? I jeżeli nie, powiadomić pogotowie, bo to jest jakby też kluczowe, ta długość naszej reakcji, tak? Jeżeli my wiemy, co konkretnie dolega naszej klientce, jesteśmy w stanie szybciutko zareagować i jej pomóc. Kolejnym pytaniem, jakie myślę, że jest niezbędne w ankiecie przedzabiegowej, to jest pytanie o to, czy klientka zdoła wyleżeć te dwie godziny, tak? Czyli czy bez ruchu spokojnie będzie w stanie Na tyle zrelaksować się, odprężyć na naszym łóżku, żeby właśnie te dwie godziny wyleżeć, bo jeżeli ma jakieś takie kompulsywne zachowania, A D H D czy jakieś inne, które nie pozwolą jej tak długo wyleżeć, no to niestety jest to dyskwalifikacja przy zabiegu stylizacji. Bo wiadomo, że dobry zabieg, dobra stylizacja rzęs powinna potrwać no, do tych dwóch godzin, tak? Po to, żeby stylizacja była wykonana dobrze, po to, żeby była wykonana czysto, żeby nie było sklejek, żeby ona była perfekcyjnie wykonana. Także czas jest tutaj bardzo ważny. Jeżeli mamy taką informację od naszej klientki, że ona nie jest w stanie wyleżeć, to możemy też pójść na kompromis i wtedy wykonać jej jedną, drugą stylizacji, no i w kolejnym dniu na przykład następną część, jeżeli bardzo zależy jej na rzęsach. Ale pamiętajmy o tym, żeby rozmawiać i ustalać takie fakty przed zabiegiem stylizacji, po to, żeby nie było później żadnych niedomówień. W ankiecie przedzabiegowej powinno również paść pytanie o to, czy jest to pierwszy zabieg stylizacji rzęs, czy kolejny. Bo jeżeli pierwszy zabieg stylizacji rzęs, to warto jest uwzględnić to podczas wykonywania stylizacji i informować klientkę o każdym kolejnym kroku. To daje jej bardzo duży komfort, bo pamiętaj, zabieg stylizacji wykonywany jest przy zamkniętych oczach. Jeżeli taka osoba jest u nas po raz pierwszy, nie ma bladego pojęcia, z czym to się wiąże, więc dla niej będzie to duży dyskomfort, a niekiedy nawet stres, że przy zamkniętych oczach słyszy jakieś różne dźwięki, odrywamy taśmy, yy, gdzieś tam te pensety dzwonią, odkręcamy klej, nakładamy na powiekę dolną yy, separację, później przemywamy rzęsy, najpierw jeszcze je myjemy szamponem. To są wszystkie rzeczy, o których należy informować klientkę krok po kroku w trakcie wykonywania zabiegu, a jeżeli w ankiecie przedzabiegowej da nam informację, że jest to jej pierwszy zabieg, to świetnie, ponieważ wyjdzie ona od nas z dużym komfortem, bo będzie znała całą procedurę zabiegową i będzie zadowolona i na pewno chętnie wróci do Ciebie na taki zabieg. W takiej ankiecie przedzabiegowej powinno zostać zawarte, no moim zdaniem i w mojej ankiecie takie pytanie jest, co jest dla klientki zadowalające w stylizacji rzęs. Chodzi o to, czy zadowala ją objętość, czy długość rzęs, jakie ma ona preferencje. To wszystko pozwala mi poznać klientkę na tyle, by móc zaoferować jej rzęsy skrojone specjalnie dla niej. Chociaż ja i tak wykonuję analizę oka, i tak sprawdzam wszystkie parametry oka po to, żeby dobrać dobrą stylizację rzęs, natomiast chcę wiedzieć, jakie moja klientka ma preferencje, co lubi i na co zwraca uwagę przy stylizacji rzęs, bo u niektórych właśnie jest to objętość, tak jak na przykład moja mama kocha rzęsy krótkie i duże objętościowo, natomiast moja bratowa z kolei uwielbia rzęsy objętościowe i długie. To każda z kobiet ma swoje preferencje, każda czuje się w czymś najlepiej, no i my, stylistki, stoimy tu na straży tego, żeby ta stylizacja była dopięta na ostatni guzik i perfekcyjnie skrojona na miarę potrzeb naszej klientki.
W takiej ankiecie przedzabiegowej, poza różnymi pytaniami, które pozwolą nam właśnie ustalić jakby preferencje naszej klientki, wykluczenia do zabiegu, powinna na pewno też znaleźć się ta klauzula RODO. Jest to bardzo ważne, ponieważ dane, które nam przekazuje nasza klientka, dla nikogo innego nie są dostępne. W takiej ankiecie możesz też na koniec zabiegu wpisać informację o tym, jaki klej został użyty do tego zabiegu, jakie rzęsy zostały użyte, jaka stylizacja została wykonana. Warto jest zapisywać takie informacje po to, żeby mieć jakby rękę na pulsie, bo w momencie, kiedy klientka do nas wróci, my wiemy, że ta stylizacja była dla niej dobra, ona sobie ją chwali, więc możemy ją powtórzyć. Przy dużej liczbie klientek trudno jest zapamiętać każdą jedną stylizację. Kiedy klientka przychodzi do nas z połowiczną stylizacją, no bo wiadomo, że do dopełnienia kilka tych rzęs wypadnie, stylizacja by miała jakiś określony kształt, my musimy ten kształt odtworzyć. Warto jest zapisać sobie, jaka stylizacja została wykonana, po to właśnie, żeby nie mieć z tym problemu i za każdym razem, żeby klientka wyszła od nas z taką stylizacją, która ją w stu procentach zadowala. Zatem, czy ankieta przedzabiegowa jest potrzebna? No moim zdaniem bardzo potrzebna. To jest niezbędna kapsułka informacyjna, która po pierwsze daje nam możliwość wykonania tego zabiegu lub ją odbiera. I pamiętajmy, że stylizacja rzęs to jest praca w obrębie gałki ocznej. Gałka oczna to jest bardzo, bardzo delikatny organ. I nie chcemy go w żaden sposób uszkodzić. I my chcemy poprawić kobiece piękno, nadać fantastyczne spojrzenie, a nie zrobić komuś krzywdę czy problem. Więc w momencie, kiedy ktoś ma alergię, czy ktoś ma jakieś zapalenie spojówek, czy jakieś inne takie rzeczy, na przykład jaskrę, których nie jesteśmy w stanie jakby na pierwszy rzut oka zweryfikować w żaden sposób, zwyrodnienia kręgosłupa, czy na przykład właśnie padaczki czy cukrzycy, musimy zadać to pytanie w tej ankiecie, bo to wtedy chroni nas jako stylistki. Pracujemy w obrębie gałki ocznej i nie chcemy zrobić nikomu absolutnie żadnej krzywdy, chcemy tylko poprawić piękno. Chcemy, aby klientka była zachwycona swoim nowym spojrzeniem, a nie wyszła od nas z pretensjami lub z innymi komplikacjami zdrowotnymi. Więc taka ankieta zabezpiecza nas, stylistki rzęs, przed konsekwencjami prawnymi w związku z wykonaniem zabiegu mimo przeciwwskazań. Warto jest mieć taką ankietę i koniecznie zachęcam Cię do tego, żebyś sobie taką ankietę właśnie przygotowała i zawsze miała ją w salonie dla nowych klientek, a niekiedy też dla odświeżenia. Warto jest wyciągać, kiedy przychodzi nasza stała klientka, taką ankietę i tak pobieżnie, szybciutko przepytać, czy nic się nie zmieniło od ostatniej wizyty, czy możemy nadal tworzyć nasze piękne stylizacje rzęs. Mam nadzieję, że ten film Ci się przyda, że Odpowiedziałam wyczerpująco na to pytanie, czy ankieta przedzabiegowa jest potrzebna, czy też nie i że to nie są wcale żadne żarty, ani kolejny niepotrzebny papier w naszej działalności. Nie, ankieta przedzabiegowa jest bardzo ważna i uważam, że każda stylistka rzęs powinna taką ankietę przedzabiegową mieć. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten film, to daj lajka, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek po to, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, jakie tu wrzucam. I mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Miłego dnia!